Przez dwa dni polskie schrony bojowe w Nowogrodzie i Strękowej Górze zamieniły się w plan zdjęciowy. To właśnie tutaj powstawały główne sceny dokręconego przez T V P Historia filmu Polskie Termopile, który opowiada o bohaterskiej obronie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku odcinka Wizna oraz o jego dowódcy, kapitanie Władysławie Raginisie. Tak właśnie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku żołnierze niebiescy zdobywali polskie schrony. Od wtorku podobne sceny rozgrywały się także w Nowogrodzie, gdzie ekipa T V P Historia kręciła film poświęcony obronie odcinka Wizna.
To są sceny z dnia ósmego, dziewiątego i właściwie poranka dziesiątego września, kiedy to wobec niemożności przełamania w sposób bezpośredni linii polskich schronów na, w rejonie odcinka Wizna, przybył tutaj generał Guderian, dowódca dziewiętnastego Korpusu Pancernego.
To właśnie on, zniecierpliwiony brakiem postępów swoich wojsk, rozkazał saperom niszczyć polskie bunkry pojedynczo. Ale choć sceny walk są bardzo realistyczne, to sam film nie jest wierną rekonstrukcją wydarzeń historycznych. Ma on przede wszystkim pokazać męstwo i ogromną wytrzymałość żołnierzy polskich walczących we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na odcinku Wizna.
Film Polskie Termopile, bo taki będzie nosił tytuł, emitowany będzie szóstego września na antenie T V P Historia. Nie jest próbą wiernej rekonstrukcji wydarzeń, natomiast, natomiast ma oddać klimat tamtego czasu, tą po prostu dramat wojny, dramat pojedynczego żołnierza i ich dowódcy, kapitana Władysława Raginisa.
Gdyż właśnie śmierć dowódcy odcinka Wizna będzie jedną z głównych scen filmu. Odtwórca roli kapitana Raginisa, Kamil Smerdel, podkreśla, że postawa kapitana powinna być wzorem dla młodego pokolenia.
Czyli sam jestem tym pokoleniem, które na takich wzorcach jak kapitan Raginis mogą się uczyć. Wydaje mi się, że tak, że tej miłości do ojczyzny i jedna bardzo, bardzo, no wydaje mi się, heroiczna cecha. Fakt, że nie wyszedł, nie poddał się, nie mógł się pogodzić z tym, że musi kapitulować. Podziękował swoim żołnierzom, ale sam zdecydował się zginąć, żeby nie pójść do niewoli, żeby się nie poddać. Myślę, że to naprawdę heroiczny czyn.
A młode pokolenie nie do końca zdaje sobie sprawę, w jakich warunkach przyszło walczyć i ginąć polskim żołnierzom w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Produkcja typu Polskie Termopile może zmienić tę sytuację.
Filmy, które reżyserowałem dla Telewizji Polskiej, te, w których właśnie inscenizacje miały miejsce, gdzie występowały pojazdy, gdzie byli ludzie przebrani w autentyczne mundury, używający broni z tamtego czasu, właśnie trafiają najbardziej do młodego pokolenia.
Bo jeśli chodzi o pokolenie starsze, to które pamięta jeszcze wrzesień, no to, no to przywołuje ten dramatyczny czas w sposób jednoznaczny.
W rolę niemieckich saperów wcielili się członkowie Grupy Rekonstrukcji Historycznej Pionier Batalion trzeciej Dywizji Pancernej. Natomiast żołnierzy polskich grają członkowie Stowarzyszenia Lubelska Grupa Rekonstrukcji Historycznych Front oraz Harcerskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznej trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty Strzelców Kurpiowskich. Zbigniew Dąbkowski w filmie wciela się w postać porucznika Kiewlicza.
Był to zastępca dowódcy obrony odcinka i no jedna z, z kluczowych osób, które brały udział w obronie pod Sękową Górą, pod Wizną. Schron na Giełczynie w pierwszej kolejności stawiał opór Niemcom, więc no tak reżyser zdecydował, żeby tak było i tą rolę chyba będę grał.
Obecny na planie Dariusz Szymanowski, prezes Stowarzyszenia Wizna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć wie, że ten film może przywrócić powszechną pamięć o bohaterstwie żołnierzy z Wizny i samego kapitana Raginisa.
Przede wszystkim będzie duży zasięg medialny tego filmu, tej inscenizacji. I przecież o to chodzi, trzeba promować takie postaci, takie postawy jak kapitana Raginisa.
Film Polskie Termopile będzie można obejrzeć szóstego września na kanale T V P Historia.
Robią wrażenie te bunkry, przy których mamy okazję i przyjemność tutaj pracować. No i robi wrażenie ta historia. Historia kapitana Raginisa, historia trochę zapomniana, e, historia, o której pamiętają nawet Szwedzi. Szwedzki zespół Sabaton skomponował balladę o bohaterskiej obronie Wizny. Teraz te bar- do tej ballady powstają różne teledyski w internecie. No a my, zdaje się, przechodzimy tak trochę obok tej historii. Przejeżdżając przez któreś z miast teraz widziałem pomnik poświęcony ofiarom Katynia, a przejeżdżając przez te tereny nie widziałem, na pewno są, tylko że ja ich nie widziałem, pomniki czy, czy, czy choćby szkoły nazwane imieniem któregoś z bohaterów Wizny.